Witam serdecznie. Nazywam się Krzysztof Kanciarz, a to jest koniec projektu Krzysztof Gonciarz. To, co teraz zrobię, dla wielu z Was może okazać się przerażające, szokujące bądź ekscytujące. Cześć, to ja Krzysztof. Witam Was w moim kolejnym głupim vlogu, w którym nie powiem nic konkretnego. Nigdy więcej. Krzysztof Gonciarz jest postacią fikcyjną, stworzoną przeze mnie. To ja jestem Krzysztof Gonciarz. W świadomości tego, że jednostka wybitnej inteligencji nigdy nie zdobędzie poklasku motłochu, musiałem stworzyć postać, która będzie blisko ludu. Tak powstał Gonciarz, osoba średnio inteligentna, średnio bystra, apelująca co najwyżej do społecznego betonu. Dokładne przeciwieństwo mnie. Eksperyment miał na celu pokazanie, że osoba wybitnej inteligencji nie zdobędzie popularności w internecie. Eksperyment kończę z dniem dzisiejszym, ogłaszając jego sukces. Wszystko, co wiedzieliście na temat Krzysztofa Gonciarza, to kłamstwo. Całe jego życie zostało zaaranżowane z udziałem miernej klasy aktorów, bądź po prostu ludzi wziętych z łapanki na ulicy.
Panie Krzysztofie, kawusia dla pana.
Dziękuję, pani Kasiu. Wszystko, co wiecie na temat Krzysztofa Gonciarza, było internetową prowokacją. Na wszystkich kanałach YouTube'owych Krzysztofa oraz na jego profilu Facebook od dzisiaj pojawiać się będą tylko reklamy, ponieważ jego marka została sprzedana sieci sklepów Biedronka, co oznacza, przyjmijcie to z pewną ironią, że Gonciarz się sprzedał. To ja go sprzedałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszego oglądania mojej działalności w internecie, która od teraz będzie wyłącznie poważną treścią dla ludzi zainteresowanych sukcesem. To koniec zabawnej treści dla gimbusów. <laughs> To ja tak naprawdę stworzyłem kanciarza po to, żeby was upokorzyć tym, jakie byle co oglądacie w internecie. To ja stworzyłem Goncia, który został stworzony przez Kancia, który został stworzony przeze mnie. Ma być tysiąc łapek w górę albo Gonciu i Kanciu nie żyją.